Krzysztof przemyślał już wszystko, poukładał myśli milion, wyprostował zakrzywioną rzeczywistość, spojrzał i odetchnął. Przemyślałem swoje własne błędy i szukałem przyczyn, czemu ludzie idą gdzieś w dym. Wiem, ludzi nie zmienię, więc zacząłem zmieniać siebie. Zmieniam się tylko na lepsze. Zmieniam po to, żeby być lepszym człowiekiem, nie by kochali mnie takiego, jakim nie jestem. Dalej jestem sobą, lecz chcę postępować lepiej. Nie dla innych, lecz dla siebie. Ile zrobili, by być tu, odeszli zupełnie bez słów. Chcę zapomnieć o ich życiu, wybaczyłem im ich wybór, lecz nie wrócą już, bo nie chcę wracać do piekła, to bez sensu. Zemsta już potrzebna nie jest. Chcę zachować czyste serce. Wreszcie mogę poczuć spokój, a nie czułem go od roku. Wreszcie mogę już odpocząć, wreszcie dobrze z moją głową. Mimo że nie słyszę dobrze o mnie, dobrze wiem, że zawsze byłem i jestem dobrym człowiekiem. Czekam z dużą cierpliwością, aż to zwróci się. Najważniejsze, że już jest dobrze. Zamiast się użalać, szukałem rozwiązań. Trochę to zajęło, lecz po czasie mogłem powstać. Bo problemem nie jest dla mnie żaden gorszy dzień. Problemem jest brak pomysłu, jak odzyskać tlen. Trzeba walczyć i stać obracać nie na tarczy. Mały upadek to nie jest porażka, porażka jest wtedy, kiedy się poddajesz, wiesz? Pożegnasz cel swój, a nie bez powodu on jest tu. Każde złe słowo ma koniec wyrazu, więc każda zła chwila ma koniec tak samo. Każda zła chwila się kończy, kończy się także ta dobra. Koniec ma życie, koniec każda doba, tak jak droga, którą podążasz. Dlatego żyję spokojem, chcę się uśmiechać na co dzień. Nie mam zamiaru już tracić uśmiechu, dlatego zwalczę każdy problem. Wreszcie mogę poczuć spokój, a nie czułem go od roku. Wreszcie mogę już odpocząć, wreszcie dobrze z moją głową. Mimo że nie słyszę dobrze o mnie, dobrze wiem, że zawsze byłem i jestem dobrym człowiekiem. Czekam z dużą cierpliwością, aż to zwróci się.
Najważniejsze, że już jest dobrze. To co było, było ważne, to co będzie, poznam dalej. Wszystko w życiu ma znaczenie, a z porażek wyciągnąłem bardzo wiele. Było lepiej, było gorzej, najważniejsze, że mnie poległ. Wszystko w życiu ma swój koniec, ale wtedy coś nowego ma początek. Młody chłopak więcej wie o świecie, błądzi w obcym mieście, wchodzi w nową przestrzeń. Młody chłopak otwarty na ludzi, sam wywalczył w burzy szczęście, które zgubił. Ile zrobiłem, by być tu, z ulgą na twarzy jak z filmu. Już poznałem się na życiu, odbiorę kiedyś swój przychód, bo na niego zasługuję. Cierpliwie poczekam, już nie chcę się nigdy martwić jutrem. Robię swoje zbiory później.